Ta księżniczka potrafi postawić na swoim. Pani ciasto. Dziękuję. Tak, z dodatkową czekoladą. Najlepszy jest pierwszy kęs. Tak chyba smakuje niebo. O, to przecież Brian. Ale przystojny.
Hej!
Och, nie zauważyłam cię.
Usiądziesz ze mną?
Czemu nie? Wezmę tylko swoje ciasto. Ojej, ale wpadka. Szkoda, że nie mam czapki niewidki. Od dzisiaj zamawiam wszystko na wynos. Matematyka jest najlepsza. Kocham ten przedmiot. Dobra, to dzisiaj. Dasz radę. Czas na odwagę i wyznanie miłości Kate. Głęboki wdech. Okej. Przepraszam, Kate. O, cześć. Mogę ci w czymś pomóc?
Ja tylko chciałem Mam dla ciebie tego kwiatka.
Ta róża jest dla mnie? Naprawdę? Dziękuję.
Nie ma sprawy. Jak go zobaczyłem, to przypomniałem sobie, jak bardzo lubisz botanikę.
No nie. Kate dostaje różę, gdy stoję tuż obok. To po prostu... Ja już nie... Czekaj, czekaj. Co to jest? Poczta kwiatowa. To może być rozwiązanie mojego problemu.
Stuk puk. Kwiaty dla szczęściary z tej klasy. Ktoś dostanie ten piękny bukiet kwiatów. Są dla Kate.
Ojej, to ja.
Zgadza się, kwiatuszki są twoje.
Dalej, idź po nie.
Proszę.
Ojejku, dziękuję. Nikt mi wcześniej nie wysłał kwiatów. Tak pięknie pachną. Co za zapach. Bardzo dziękuję.
Taka praca. Pieniądze.
Jakie pieniądze?
Normalnie, jestem kurierem.
Kurierem? Ale myślałam, że od ciebie dostałam te kwiaty. Nie wierzę. Naprawdę myślała, że są od niego. Ja chyba mam jakieś drobne. To nie są pieniądze, ale może wystarczy. Proszę bardzo.
Jaja se robisz? Co to ma być? Płacisz guzikami?
Tak mi przykro. Nie mam nic innego.
Oj tam. Weź je po prostu.
Teraz czuję się paskudnie.
Nie chcę już tych kwiatków. Powinnaś siebie wtedy widzieć, frajerka. Eni, chcesz te kwiaty? Zaraz, chcesz mi je oddać? Och, czuję się okropnie za ten świński kawał. Sorki, Kate. <laughs> Dobre. Zgadnij, kto tu właśnie wszedł.
No witam. Ładna knajpka, co?
Na czym to ja? Muszę kończyć. Wow, dziękuję.
Pójdę się przedstawić. Znów do kogoś dzwoni? Jak zwrócić jej uwagę? Wyglądają na świeże. Każda kobieta lubi kwiaty. Dobra, idziemy. O tak. Podryw przygotowany. Aha, piękno dla pięknej.
Miło z twojej strony. Hej, Matt, nowa opaska? Fajnie w niej wyglądasz. Widać, że trenujesz. Cyknę tylko kilka fotek. Co ona tam wyprawia? Robi zdjęcia Matowi? O, myśli, że jest sprytna. Dawaj to, co ty wyprawiasz? O nie, zaraz mu pokażę. Matt, patrz, co Kate robiła na telefonie.
Zaraz, co to, selfie?
O, uf, cyknęłam niechcący selfie.
Nie wiem, o co ci chodzi, Jennifer. I może oddałabyś jej telefon.
Ach, dobra. Trzymaj, Kate. Dlaczego ona mnie tak traktuje? Ale w sumie miała rację. To będzie mój mały sekret. Myślałam, że robiła ci zdjęcia.
Wystarczy. Pogadam z nią. Hej, Kate, sorry za Jennifer. Po prostu myślała... O, ej, faktycznie robiłaś mi zdjęcia.
Tak, i bardzo cię przepraszam.
Spokojnie, serio. Coś ci pokażę. Zobacz, jaką mam tapetę na telefonie.
To ja! Na twoim telefonie! Ojejku, ale tu się gorąco zrobiło.
O, dzwonek! Lekcja się skończyła.
Odprowadzę cię na kolejną.
Tak, byłoby super. Co tu się stało? To nie fair! Najgorszy dzień ever! To właściwa klasa? Na to wygląda. Dobra, gotowa na egzamin. Jak nic będzie szóstka, nic mnie nie powstrzyma. Zajmę tylko miejsce. Oj, prawie poleciałam. Już dobrze. Ups, muszę to włożyć z powrotem. Zaraz, czy to w ogóle ściągi na ten test? O nie, ale wpadka! Wzięłam nie te ściągi! Niepotrzebnie ubierałam tą głupią bluzę. Och, obleję jak nic. Au! Co to było? Gumka? Kto we mnie strzelił? Ups, sorka Ewa, niechcący. Niechcący? Już ja ci dam niechcący. Zaraz. Wpadłam na genialny pomysł. Będę potrzebować gumki i butelki. Naciągnę gumkę i założę ją w ten sposób. Teraz mogę na niej spisać wszystkie odpowiedzi. Muszę je tylko dobrze ścisnąć, żeby się zmieściły. Mam nadzieję, że zdążę przed testem. Gotowe! Wszystko zapisane. Teraz mogę zdjąć gumkę. A jak będę chciała coś przeczytać, wystarczy, że ją naciągnę. Inaczej nikt nic nie zobaczy. Nikt nie patrzy, więc można ściągać. Mam. Teraz na bank to zaliczę.